Czy zbudowałam biznes coachingowy samodzielnie, na własnej wiedzy, pracy i własnym wysiłku tylko? O tym będzie dzisiaj w blogu Prosperuj jako coach, w którym uczę coachów zarabiać pieniądze. No więc na to pytanie odpowiedź jest i tak nie. Wysiłek był cały mój, praca była cała moja, ale na pewno korzystałam z wiedzy marketingowej i musiałam się bardzo wiele nauczyć, żeby to wszystko poskładać w jakiś konkretny system. Nie tylko wiedzy marketingowej, w ogóle wiedzy biznesowej. Tak naprawdę jestem mocno Zosią Samosią i uwierz mi, że na początku oczywiście próbowałam to robić samodzielnie. Wiedziałam, co robić, znałam się na marketingu i na pewno myślałam, dam sobie radę. Niestety tak nie było i przez pierwsze dwa lata tego biznesu walczyłam o życie i o finanse i o przetrwanie i walczyłam z myślami o tym, czy nie zrezygnować i nie zacząć robić czegoś innego, ponieważ nie mogę na tym zarobić. Nie chwyta mi to na tyle, żeby po prostu z tego żyć. Przez te dwa lata obiłam się i wypróbowałam wiele taktyk marketingowych, które owszem, jakieś tam czasami małe efekty mi dawały, ale nie łapałam tego momentum, tego rozpędu. Przejście przez te wszystkie taktyki, obicie się o nie było bolesne, było rozczarowujące, ale było mi potrzebne do tego, żeby wiedzieć w końcu, że pewne rzeczy nie działają albo nie działają na to, co ja myślę, że będą zdołały zrobić. I to wszystko, cała ta trudna droga przygotowała mnie do tego, że kiedy spotkałam coacha biznesowego, który powiedział mi, słuchaj, tak naprawdę to tak wygląda. I zrobił to na warsztacie w I C F-ie w Chicago. Tak naprawdę to ty potrzebujesz takiego układu strategii. Tak naprawdę to jest dużo większe wyjście ze strefy komfortu, które robiłaś do tej pory. Owszem, przygotowało się to do tego, ale musisz zrobić inne rzeczy i w innej kolejności i do tego jeszcze wszystkiego poukładać sobie to, to i to i to na początek. Gdybym była coachem, który dopiero zaczyna, no to z moim uporem myślałabym, tam, dobra, niech sobie mówi, ja tam zrobię po swojemu, mi zawsze po swojemu wychodziło. Ale ponieważ byłam coachem, która walczyła od dwóch lat na rynku, nie mogła się utrzymać, wypróbowała już różne rzeczy, wypróbowała tak zwane szybkie rozwiązania, rozwiązania i czarodziejskie różdżki, to dlatego byłam w stanie mu uwierzyć. Usłyszałam to i powiedziałam tak, to jest to. I skorzystałam z coachingu Michaela, który był moim pierwszym coachem biznesowym, takiego naprawdę z prawdziwego zdarzenia i pomógł mi wiele rzeczy poustawiać. I to w końcu zaczęło działać. Tak, wiedza była w większości jego, dużo rzeczy oczywiście ja już wiedziałam, ale pomógł mi to ułożyć. Ekspertyza była jego, jak to zrobić, know-how tak zwany. Praca była moja.
Cały wysiłek był mój. To ja musiałam zadzwonić, to ja musiałam wyjść przez, przed ludzi, to ja musiałam wideo nakręcić. I zadziałało i to był nasz wspólny sukces. Także Michael, ja Ci dalej dziękuję, na pewno wyślę mu to wideo i z tłumaczeniem angielskim. A ja później zbudowałam swój biznes na tym i w Stanach, i w Polsce. I dlatego zdecydowałam się dzielić się tą wiedzą z coachami w Polsce, ponieważ to jest ważne, żebyśmy mogli te biznesy postawić. Zapraszam Cię do programu Prosperuj jako Coach, który rusza już pierwszego października. To są ostatnie momenty, kiedy możesz się zapisać. Ruszamy po biznes. Spokojny, systematyczny, ułożony, mądry sposób.